Cześć, witam. Akcja wiosna, czas start. Rozpoczynamy siew nawozów. Tak jak chyba większość gospodarstw w Polsce. Od tego zaczynają sezon, kolejny nowy sezon w rolnictwie. Co robimy? Spinamy żółtą 60 z rozsiewaczem do nawozu. Muszę wyprowadzić szóstkę. Mamy uruchomione Volvo. Na Volvo wrzucamy worki z towarem, ale nie w ten sposób, że całe worki będą wstawiane i wiezione, tylko nad kontener rozcinamy, wysypujemy i kontenerem, tak jak sypałem sobie zboże do siewnika, do siewów, tak będę sobie sypał z kontenera nawóz do rozsiewacza. To ułatwi pracę, szybciej będzie właśnie dowieść ten towar na pole raz, drugi raz. Nie trzeba się ciągnąć ciągnikiem z turem, czy też tą fast trackiem, nie trzeba ładować, ściągać, kombinować. Rzucam kontener, rozsypuję nawóz, wysypuję nawóz do kontenera i korytkiem będę podjeżdżał z rozsiewaczem i wsypywał towar. Tak to wygląda. Wyciągam szóstkę, biorę 60 i szczepiamy sprzęty. I podjeżdża tata pod rozsiewacz. Rozsiewacz mamy na wózku, żeby go wtykać w najdalsze kąty. Tu widzicie jeszcze strasznie, strasznie stare rzeczy, ale kiedyś może jeszcze o nich opowiem. Dobra, dalej sobie tego, podjedziemy przecież, nie? Stój już. Mała, o, taka przejściówka na euro. Jest plan, jest już kupiony cały zapas końcówek, żeby wszystkie ciągniki na to poprzerabiać, ale jeszcze nam się to nie udało. Fadroma już podprowadzona. Ja wyjeżdżam Volvem. Hamulec. Wyjeżdżam Volvem, wrzucam kontener, muszę jeszcze zobaczyć, co jest na kontenerze. Ale prawdopodobnie jest czysto, bo jak pamiętacie, zapewne myliśmy z Marcinem wszystkie sprzęty. Kontener też był myty, tak więc jest czyściutki. Zakręcę z tyłu korytko i wtedy można elegancko będzie sypać do rozsiewacza. W Volvie jeszcze muszę trochę posprzątać. No trochę mam bałagan, ale to gdzieś przy jakiejś skromnej niedzieli wolnej zazwyczaj takie rzeczy robię. Dobra, się ustawić. Dobra, dalej nie ma sensu. Pompa, luz ręczny. No i zrzucam.
Oczywiście mały błąd w sztuce. Do zrzucania kontenera nie zaciąga się ręcznego. Musiałem się poprawić. Na kontenerze no rudo, bo podłoga była wyślizgana, umyta. No i trochę nam zrudziało, ale jest czysto, szczelny jest. Tak więc można śmiało sypać nawóz. No i wciągnę go na górę, poleci na pole. Standardowo przechył kontenera i do rozsiewacza. Do dzieła.
Jeszcze woda w
Co, woda jest w worku?
No.
Ja. No można było przykryć w sumie te worki. No i co, i zajebista robota tak będzie. Dobrze to wymyśliłem, co?
Nie, taka łopata i miotło, albo łopatę chociaż tu.
Łopatę wrzucić i tego, i resztkę się wygarnie, no i nie...
No i czego ten kondom wyłazi, kurwa.
No takie worki, no co zrobić? I ten. I zamiast się ciągnąć z tym całym sprzętem, tam z tymi ładowarkami i tam fast trackiem czy czym, tu na podwórku przerzucili i tylko wysypać, przesypywać do rozsiewacza i... Słabe te worki.
Woda w środku została.
No dobra.
Jeszcze coś tam kurwa.
No.
Ja pierdolę.
Dobra. Ładujemy ostatnie i kita na pole. Dobra. Wszystko spakowane, wyszykowane. Ja lecę pomału Volvem na pole. Tata leci 60. No i zaczynamy ten interes. Korytko zakręcone. Wszystko gra. Powiem wam, drodzy widzowie, że z tym hakowcem to jest piękna robota, piękna sprawa. Kocham normalnie to urządzenie. Zobaczcie, sypanie zboża do siewnika, sypanie sadzeniaków do sadzarki. Teraz jeszcze patent z nawozem. Wożenie innych towarów, no kurde. No nic dodać, nic ująć. Zawsze ta ciężarówka to jest ciężarówka, ale jeszcze jak ma taką opcję jak ta moja, to ja tam jestem zakochany w tym. Jeszcze przydałaby mi się taka przyczepa kontenerowa do ciągnika, znaczy hakowa z hakiem, żeby też ciągnikiem po polu przewozić te kontenery, ale to zobaczymy, może w przyszłości się dorobię, może nie. Jeszcze śmieję się do taty, że jeszcze jakby wziął tą lawetę moją, tą przyczepę, którą mam do Volvo, zaczepił z tyłu 60, wjechał na lawetę, to już w ogóle by była ciężka przesada. <laughs> Dobra, jadę się rozstawiać, czekam na to, aż doleci tata i działamy. Dotarłem na miejsce, ale powiem wam, że chyba nie wypuszczam się na pole, bo jak wjadę na pole, to źle to się skończy. Zostanę na drodze i będziemy to robić na drodze. Nic się nie wydarzy. Moim zdaniem. Bo wjechać na pole to trochę tak Ryzyko jest. Nie wiem, czy nie zjechać tutaj po prostu na sam bok, tylko póki mam towar, to mam towar, ale jak będę pusty, to już będzie całkiem inaczej. Dobra, ja tam do przodu i zostaję. No oczywiście, no musiałem spróbować, no nie dało się oprzeć. Jest ok, wjechałem, jest przymarznięte. No i zobaczymy, co się będzie działo na wylocie. Albo się uda, albo się nie uda, ale raczej powinno się udać. Chyba jeszcze przeskoczę kołem poza tą brustkę, żeby łatwiej było wyjechać. Dobra, co my mamy tutaj, drodzy widzowie? Żyto ozime po łubinie. Na chwilę obecną będzie stosowane wapno granulowane z dodatkiem magnezu, ponieważ jeszcze termin nie pozwala na stosowanie azotów, nieazotów, innych specyfików. Tak więc czekamy, a pomału można zaczynać z tymi właśnie skromnymi innymi składnikami. O, 60 dolatuje. Nawet się długo nie naczekałem. Dosłownie kilka chwil. Zaraz podjeżdżamy i testujemy ten patent, czy to w ogóle zda egzamin. Ale prawdopodobnie tak, ponieważ tył kontenera jest bardzo wysoko, Volvo podniesione na poduchach. Będzie bardzo dobra robota. No dobra. Działa, tylko trochę się kurzy. Elegancka robota, fu. O. Bardzo dobry patent. Dawka ustalona, wszystko jest ok. Szybka robota. Żubry!
Niecałe 2 godziny i zaraz mamy po temacie. Jesteśmy od strony lasu, to nie dość, że żyto jest wyjedzone, to tutaj już jest szczery piach i od razu widać, że jest słabsze. Dobra, jak ja tutaj jeżdżę? Czwórka szosowa, 2000 obrotów, co było widać. Sterowanie rozsiewacza to są te dwie dźwignie od hydrauliki. Tam są siłowniki jednostronnego działania i takie amortyzatorki ze sprężynami, co wypychają. Ciśnienie daje nam właśnie otworzenie zasów, a puszczenie ciśnienia odbywa się hydrauliką zewnętrzną z podnośnika normalnie. No i jak opuszczam dźwignię, ciśnienie schodzi, sprężynki wypychają te amortyzatorki i nam otwiera zasuwę. Jak chcemy zamknąć, to dajemy ciśnienie na siłowniczki. No i te zawory, w zależności na którą, są dwa, po zależności na którą stronę wysiewam, czy na przykład przy granicy, na lewą, czy na prawą, czy coś takiego, to jest na pół rozsiewacza. Ale mówię, ja tego praktycznie nie używam. Służy mi to do zamykania na drogę po prostu, bo hydraulika w 60 to wiadomo, 60 z 86 roku z oryginalnym podnośnikiem, no to już na dłuższą metę nie trzyma, tak? I tyle. I to nawet nie ma sensu przykręcać, bo to mówię, tyle się używa, że prawie nic. Wiosłuję dalej. I tata na górze wygarnia końcówkę. Zaraz będzie pierwsze pole zaliczone. Potem jedziemy do domu i będę siał towar, dokładnie kizeryt na pszenicę. I jeszcze też na rzepak. Jakby to było inaczej. Tata już odjeżdża. Pierwsze pole zaliczone. Ja opuszczam kontener w dół. Tylna ośka do góry. I wio do domu. Na następne pola. O. Palisz pierwszego. Blacha ocynk, nic lepszego, tak? Poziomowanie, te sprawy. To kiedy mamy papiery? O, daleko jeszcze. O, ładnie teraz przy opuszczaniu oleju przybywa. Mimo że to siłowniki dwustronnego działania. Ale tak to tutaj jest. Piękne widoczki.
I zjechałem do domu, że tak powiem, od tyłu. Ten kontener mam pusty, tutaj na pszenicę będę siał kizeryt i nie będę już sypał do kontenera, tylko z worków. Wiadomo, na rozsiewacz klasycznie, bo to jest dosłownie za samym domem, tak? A teraz jeszcze szybka przerzutka kontenerów. Ten na dół, a duży na przyczepę, na auto, ponieważ będę sprzedawał pszenicę. No i raz, że więcej wejdzie na tamten, dwa, ten ma plandekę ściąganą, zakładaną, a ten ma plandekę na stałe, jak dobrze pamiętacie, i będę do tego sypał, żeby wygodniej to zawijać. A zaraz po tym wsiadam w siątkę i rozsiewam tutaj te wszystkie towary. Jakby to powiedzieć, chyba trochę za szczelne te moje kontenery. <laughs> Ale poleciało wody, masakra. Kurde. Były pewnie takie dołki. O właśnie, rozciągnęło plandekę. Były takie doły wody. Nie pomyślałem o tym, powiem wam szczerze, wiecie? Ale poszło towaru. Uwaga, uwaga, cicho, cicho, bo jadę. Mam nadzieję, że dojadę. Nie chciało mi się dwa razy jeździć. Nasypałem więcej do rozsiewacza, no i tak pomału dojadę na pole. Mam nadzieję, że mnie nie przeważy pod górkę i że będzie w porządku. No przesadziłem, wiem, ale no, żeby dwa razy nie jeździć. I dotarłem na pszenicę po ziemniaczkach. Tu, gdzie jest ten stawek, który czyściliśmy. Drodzy widzowie, drzewa znikły, tata wyciął je, jak był mróz, jak było zamarznięte, ale do tego przejdziemy. Pszenica siana późno, jak pamiętacie. Obsada jest ok, mi się podoba. Teraz tylko właśnie czekamy na wiosnę, po prostu trzeba będzie ją dokrzewić, napryskać trochę specyfików, dokarmić odpowiednio i powinno być jak trzeba. I przechodzimy teraz do bardzo pięknego, urodziwego rzepaku. To, co tutaj widzimy, to jest Mistrzostwo Świata. Oczywiście wiemy, w jakim znaczeniu, tak? Słuchajcie, drodzy widzowie, jak uda nam się, jeszcze dotrzemy do tego rzepaku na piachu. Pamiętacie ten cały, no nazwijmy to po mojemu challenge, że rzepak na piachu kontra rzepak na dobrej, ciężkiej ziemi. No i teraz na samym starcie już jest skucha, bo na tym piachu rzepak jest, te pole jest dosłownie za tym lasem, góra 1,5 kilometra od tego miejsca, gdzie ja jestem.
No i co mogę powiedzieć? Tamten rzepak jest, ponieważ te 1,5 kilometra dalej spadł jeden deszcz w ilości 5 litrów. 5 litrów wody na tamtym polu zrobiło robotę. Tutaj, jak pamiętacie, za siewnikiem była pustynia, tam za siewnikiem było czarno. No i właśnie tamten rzepak jest, tutaj kompletnie go nie ma. Nie ma o czym w ogóle gadać. Idzie do likwidacji. Oczywiście, co ja tu zrobię ciekawego? Prawdopodobnie wsadzę ziemniaki. Ostatnio to najlepszy interes u mnie, że tak powiem. Tam dla mnie to jest hit. No i tym sposobem przejdę do powierzchni ponad 20 hektarów ziemniaka. Jeszcze to jest tak nie do końca pewne, ale już tak na 80% potwierdzam, że wyląduje tutaj ziemniak. Fakt faktem, nie jest to zrobione zgodnie ze sztuką, jeżeli chodzi o nawożenie przed tym rzepakiem, jakie było, czyli była dana gnojowica, było dawane wapno, ale w różnych warstwach glebowych. Dół poszła gnojowica, góra poszło wapno. No pod ziemniaki to nie jest dobry, dobry patent, ale raz się żyje, jak to mówią, tak? To jest ziemniak przemysłowy, to jest całkiem inna robota, drodzy widzowie. Dobra. Tak więc można mieć zestawy, ciągniki, siewniki za miliony. Pogoda nie sprzyja i jest po zawodach. Cisnę dalej, aby zdążyć dojechać do tamtego rzepaku. Dotarliśmy właśnie na stawek. Tak to na chwilę obecną wygląda. To pole wycięte już chyba w grudniu. Jak było ten tydzień czy dwa zimy, że wszystko zamarzło i wtedy też była uzyskana zgoda, tak więc tata się nimi zajmował. Wyciął, wywiózł, wszystko z nimi zrobił. Stawek niedokończony, niewyłożony. Nie udało się to zrobić jesienią. Być może uda się to zrobić teraz wiosną. Należy to zrobić, należy go jakoś wyłożyć, zabezpieczyć, bo teraz wszystka ziemia będzie podczas opadów spływała, zjeżdżała. A na dzisiaj mamy tak na dobrą sprawę taką jedną wielką kałużę z tego stawku. Ale wygląda to dosyć ładnie, przyjemnie, nie taka dzicz, chaszcze i tak dalej. Miejmy nadzieję, że nazbiera się tej wody tak, jakbym chciał. Jeżeli chodzi o ten staw, jak pamiętam, jak byłem tam taki, jeździłem z tatą zawsze do towarzystwa w ciągniku. Nie szło tu podjechać. Ten staw był pełny wody. Tu dookoła tego stawku nie szło niczym podjechać, nie szło w ogóle rozsiać nawozu czy czegokolwiek z wiosny. Zawsze było topienie się, zawsze było omijanie takich wielkich łuków. A teraz mamy takie czasy, że no tak jak widać, na razie jest tylko z niego jedna wielka kałuża. Ruszam dalej, szkoda czasu.
No i jesteśmy na rzepaku, na piachu. Elegancko. Obsada bardzo dobra. Zobaczymy, co będzie dalej. Widać, że rzepak głodny. No i teraz jeszcze kwestia chwastów. Były wykonywane zabiegi na jesień, bez żadnego ale. No ale niestety, no, przytulia została. Proszę bardzo. I wiele innych. Zobaczcie, przecież tu jest aż zielono od tego. Ja to lubię. Bardzo wiele, wiele razy było w ten sposób, że doradcy mówią: pryskaj na jesień, bo najlepiej na jesień najlepsza robota na chwasty. Opryskasz na jesień, a na wiosnę pryskaj na wiosnę, bo lepiej opryskać na wiosnę. No i <laughs> oj, oj, to jest właśnie to. Wiadomo, dlaczego tak mówią. Wszyscy się pewnie ze mną zgodzą. Aczkolwiek, no niby te jesienne zabiegi na chwasty są dużo lepsze, ale no akurat w tym wypadku tu się to nie sprawdziło. To wszystko zależy, jak pogoda, jak warunki, jak wszystko dopiszę. Zaraz zobaczymy, wyrwiemy takiego jednego dziada. Da radę go wyrwać? Nie da się go wyrwać. A, da się. O. No. Szaleństwo. Dosyć, dosyć długi patyk, jeżeli chodzi o korzeń. Nie mam noża, żeby go przekroić. Aczkolwiek chyba mam scyzoryk. Gdzieś tu była. O, jest. Nie, nie, dobrze, dobrze. Chyba śmietka go tu ruszała. Larwa oczywiście. Zaraz, moment, zobaczę. Mam ja scyzoryk? Mam ze sobą. Zaraz go przetniemy. Proszę bardzo. Bardzo zdrowy okaz. Aż mi się trochę rozpadł. Ale wygląda to dosyć dobrze. No, drodzy widzowie, ale zawsze jest to małe ale. Poczekajmy do czerwca. Poczekajmy właśnie maj, czerwiec, decydujące miesiące. Zobaczymy, jak będzie z opadami, czy będą występowały, czy nie. No ja obstawiam, że będzie jak co roku i na tej piątej, szóstej klasie to się nie uda. Aczkolwiek nie jest to powiedziane. To wszystko zależy od pogody. I standardowo, jak to ostatnio zawsze bywa, noc mnie zastała z tą robotą. No ale co zrobić? Teraz tak, czekamy na wszystkie pozwolenia, zezwolenia, nadzwolenia, aż będzie można było wyruszyć z azotem. Azot mam w bańkach. Trochę tego jest wszystkiego. No i czekać, czekać, aż to będzie można z tym ruszyć. I to będzie już prawidłowe nawożenie. Teraz poszły te skromniejsze składniki, że tak powiem. Czekamy, czekamy, aż przepisy pozwolą.
I wio. Jeszcze taka mała historyjka. Przepraszam, że przy lampce, ale no tak jak mówiłem, ciemno się zrobiło. Słuchajcie, jechałem ja sobie w dzień Volvem. To, że jest miękko, to, że jest ślisko, to jest doskonale wiadomo. No i jechałem, jechałem i nagle tutaj mamy lekki skos w lewo. Jak mnie nie zsunęło, poleciałem dosłownie bokiem. O, posunęło mnie jak nie wiem. No i w ostatniej chwili, było stop, bo by był dzwon na własnym podwórku. Już ileś razy mówiłem, że sobie to utwardzę, podkłady leżą, wszystko leży, wszystko mam, tylko jak zwykle czasu nie ma. I tak to właśnie w życiu jest. Są rzeczy ważne i ważniejsze. No i tym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!